Witam wszystkich oglądających. Jesteśmy dzisiaj znowuż na wykopkach. Oczywiście w lesie. Lasek, lasek. Także zobaczcie sobie, w jakim tu lasku jesteśmy. Chodziliśmy tutaj w pobliżu tego miejsca. Także będziemy tutaj dalej chodzić i zobaczymy, co wpadnie. Wiadomo, ten lasek to wiele rzeczy kryje. Wiele może być trafień, przeróżnych trafień. Niekoniecznie mogą być to trafienia typu łuski, mogą być to różne rzeczy, mogą być to monety współczesne, także też z okresu I wojny światowej, zaboru i tak dalej, rosyjskiego. Zobaczymy, co wpadnie, to wpadnie. Za dużo czasu nie mamy, ale zawsze coś tam może wpaść. Do pierwszego trafienia w takim razie. I słuchajcie, pierwsze trafienie z takiego dołu dużego. Kalesoniak. No, pierwsze trafienie. Lecimy dalej. Nareszcie. Po długim czasie jesteśmy na skraju lasku i mamy 3 kopiejki. 1911. Piękna moneta. W pięknej patynce. Jest piękny carski orzeł. Carski piękny orzeł. Super stan monety. Do następnego. Słuchajcie.
Słuchajcie, chodzę już bardzo długo i zobaczcie, ile samych kulek szrapnelowych nawyciągałem. Cały czas kulki szrapnelowe, ale chodzę z krajem lasu od pola. I takie to wynalazki cały czas. Ile tu dołków trzeba było nakopać już? 9 dołków, widzicie? I 10 praktycznie dołków, 10 kulek. Dobra, lecimy dalej. Może coś innego się trafi. Słuchajcie, mamy urbex. Budynek w szczerym polu. Zobaczcie sobie. Same pole, wszędzie pole. Wkoło pole. Las. Wszędzie las, las, las. Dookoła las, nie ma nic. I teraz tu budynek w takim polu. I zobaczcie, z czego był robiony. Ze wszystkiego, co się dało. Z kamieni, granitów. Wszystkiego, co było pod ręką. I cegłówki trochę, i kamienia. Zobaczcie, jak tu z kamienia w środku wszystko. O. I drzwi w takim stylu. Ale to tak jakby było zburzone, ale nie naturalnie, tylko od jakichś pocisków czy od czegoś. Widzicie, z kamienia wszystko jest robione. I cegłówka, i kamień, i okrąglak, wszystko co było pod ręką. I fajne sklepienie półokrągłe. No i oczywiście śmieci full. Zobaczcie, buteleczka. No nie zbieram takich rzeczy, ale myślę, że tu nie jedna taka buteleczka leży jeszcze. No i oczywiście tu śmietnik, ludzie wywożą. Cegłów pełno, zobaczcie, cegłówek. Tu jeszcze jakieś krokwie dachowe. No i teraz z tej strony, patrzcie, gdzie tu są domy, jak daleko. Gdziekolwiek jakie domy. Tu nic nie ma wkoło. I teraz tak. I tu patrzcie, jaki ten gruby mur był. Może to jakiś był posterunek albo coś. Nie wiadomo, co to było. Zobaczcie, z kamienia jakiego. Nie wiem, czy w XX wieku tak budowano.
A może budowano z tego, co się dało. O, taki cement. No, trochę wiązany, piachu więcej niż cementu. Może to już utylizował się z czasem. Tutaj wapno jakieś. Tam przycięte nawet te cegły były. Specjalnie. Konstrukcyjnie robione tak. Ciekawy, ciekawy budynek był. Tu okna. No, coś tu było. Dobra. Lecimy dalej. Do lasu. O. Deski zmurszałe. Tu już byliśmy. Ta niebieska charakterystyczna farba. Tynk na wierzchu, na niebiesko. Myślę, że przedwojenne na pewno, ale czy przed pierwszą wojną światową był stawiany? Chyba tak. Na pewno. No. I teraz tam zobaczcie, ile kamienia leży jeszcze dalej. To wszystko jest z tego budynku tam. Uprzątnięte prawdopodobnie. No nie będę tu chodził, coś szukał, bo to mija się z celem. Więcej śmieci niż wszystkiego. Nawet tutaj widać, o, butelki jakieś po śmieci, pencylinie czy po czymś. Dobra. Widzicie, jakie granitowe bloki kamienne. Lecimy do lasu z powrotem. I słuchajcie, jest klamerka od paska. Taka dosyć masywna. Do następnego. I słuchajcie, trafiłem na psi numerek Chris Lask Wadhegat Gate. Coś tam. 1942. Czyli to byłoby pies jakiś, niemiecki pies w czasie okupacji.
Tutaj jest jakiś głowa, 1934. Może to jego urodziny albo numer kolejny psa. Nie wiem. No ciekawa rzecz. Nigdy takie, no kiedyś tam coś trafiłem, ale nie był to niemiecki pies z czasu wojny przede wszystkim. No i mamy Populares. 10 groszy 23. Cynkowe. No stan jest kiepski, jak widzicie sami. Nawet nie ma co tutaj patrzeć. Stany są takie kiepskie tych monet. I mamy 5 groszy 37. Petarda. Z dziurką 37. 37 czy 39? Nie. Jak to jest? Wydaje mi się, że 39. Tak. To jest 39. Jakoś tak dziwnie to. To jest 39. Słuchajcie. To jest petarda. 5 groszy 39 z dziurką. Tak. Petarda. No i zobaczcie, aluminiowy uchwyt od szklanki. PRL chyba. Jakby nie było. Aluminium. Dawno takich nie widziałem. Aluminium. Bardzo fajna, ażurowy uchwyt. Podstawka do szklanki. Czy podstawka, uchwyt. Do wsunięcia szklanki. Tylko zgnieciony. Po prostu. I zobaczcie, jakaś stara biżuteria. O. Tylko że pognieciona. Może się wyprostuje. Bardzo stara.
Słuchajcie, jest ostatni dołek. Ostatni dołek, bo chodzimy po lesie. Nic już tam z tego skraju pola obeszliśmy wszystko. Dużo śmieci, dużo różnych rzeczy. Widzieliście nakopane. No a w lesie trafiłem na jedną rozgniecioną, poniszczoną łuskę Mausera, wyrzuciłem. I teraz jest trafienie, jest dwa ziko. Dwa ziko, a rocznik chyba 86. Zaraz zobaczymy. Populares chyba. Tutaj w lesie to nie wiem, czy tutaj będzie następne spotkanie, czy to gdzieś indziej pójdziemy, pojedziemy, zobaczymy. Także to, co widzieliście, to widzieliście. Zrobię w domu krótkie podsumowanie i to by było tyle. I słuchajcie, robimy krótkie podsumowanie. Mamy 4 monety, 3 kopiejki 1911, 5 groszy 39, 10 groszy 23 i 2 ziko 76. Mamy ten psi numerek 1942. I tutaj ten numerator jest z psem oczywiście. To ta klamra do paska, gaciowiec i mamy takie <laughs> biło jak na monety. A to są takie do papiaków tam czy do czegoś przybijania na dachu, czy coś takie. Oberwało się w ogóle. No i ta brosza pogięta. Była brosza sobie kiedyś. I tutaj zobaczcie to uchwyt od to drucisko jeszcze aluminiowe do tego, uchwyt aluminiowy. Tutaj takie tam druty, blaszki, duperele, śmieci takie. O, jakiś pojemniczek aluminiowy pogięty. No i to wszystko, słuchajcie.
Myślę, że nawet udany ten zapad był. Ciekawostki wpadły. Monetki, no to mówię, ta jest super. I ta piąteczka cynkowa, która no 39. Dla mnie rzadkość. Nawet teraz nie widać tych daty. Ale... O, jest 1939. Rzeczpospolita Polska. Po prostu brudna jest. No i to tyle. Te dwie monetki. No i ten psi numerek to jest też rewelacja.